Na warszawskich Targach Książki spotykamy panią Edytę Jungowską. Pani Edyto, pani tutaj trochę nietypowo, bo nie z książką.
No tak, z audiobookiem, ale właściwie to z książką, tylko w wersji audio.
Ale widzimy, że to jest coś szerzej, bo i puzzle, i czyli...
Tak, dlatego że na Boże Narodzenie wydaliśmy pak Pipi, gdzie zamieściliśmy 3 Pipi, a każda z tych Pipi ma swoje książeczki do zabawy, do wycinania, do bazgrania <laughs> i robienia z tymi książeczkami co się chce. A teraz chcieliśmy też zrobić taki specjalny prezent, czyli słuchaj i puzzluj, czyli dzieci z Bullerbyn. Dzieci z Bullerbyn są dłuższe. No i postanowiliśmy dodać do tych dzieci piękne puzzle. Wszystkie te piękne rysunki narysował pan Piotr Socha. I również te piękne puzzle, panorama Bullerbyn, malutki teatrzyk, w którym nasi bohaterowie, wycinamy naszych bohaterów i bawimy się właśnie w teatr.
No właśnie, a jak Dzieci z Bullerbyn? Czy to była pani lektura jakaś ulubiona?
To była moja... Ja mam takie wrażenie, że to jest najsłynniejsza książka w Polsce.
Ale była pani raczej Lisą, czy raczej Lassem?
Aha. Dzieci z Bullerbyn są napisane w formie pamiętnika siedmioletniej dziewczynki, więc musiałam być Lisą i tutaj nie było wyboru. Natomiast mam takie wrażenie, że wszyscy rodzice z takim sentymentem traktują ten tytuł, że no właściwie nie ma nikogo, kto by przeszedł obojętnie koło Dzieci z Bullerbyn. I co ciekawe, bo teraz wydaliśmy Karlsona z dachu, znaczy Braciszka i Karlsona z dachu, to jest pierwsza część przygód Karlsona. I wiąże się to z taką śmieszną, znaczy jak mówiłam, że Dzieci z Bullerbyn są najsłynniejszą pozycją w Polsce, to Karlsson był najsłynniejszym bohaterem w Związku Radzieckim i kiedy ambasador w Sztokholmie, ambasador Związku Radzieckiego w Sztokholmie spotkał się z Astrid Lindgren, powiedział jej, że prawie w każdym domu w Związku Radzieckim są dwie, można znaleźć dwie książki, Karlsona i Biblię. I na to Astrid powiedziała, to dziwne, nie wiedziałam, że Biblia jest tak popularna. <laughs> Także nowa książka, nowa pozycja i mam nadzieję znakomita, wiele dowcipu, mówię o Karlsonie, takiego słownego, dużo bardzo zabawy.
No tak.
I mam nadzieję, że ta książka również będzie się podobać tak samo jak Pipi i Dzieci z Bullerbyn.
A czemu Astrid Lindgren?
Muzykę Dlaczego Astrid Lindgren? Bo uważam, że to jest jedna z najważniejszych autorek literatury dziecięcej. Ja jestem zaszczycona, że mogę czytać jej książki. To jest tak cudowna baza dla aktora, że już powtarzam wielokrotnie, że byłabym zazdrosna, gdyby ktoś, jakaś inna aktorka czy ktoś inny przeczytał jej książki.
Pamięta pani jedna z takich najsmutniejszych książek, która wywołała dużo też dyskusji, Astrid Lindgren, czyli Bracia Lwie Serce. Z nią nie chce się pani zmierzyć?
Być może zmierzymy się również z tą książką. Zobaczymy. No na razie idziemy jakby takim swoim trybem. Ja nie ukrywam, że bardzo dużo czasu zajmuje mi wydawanie książek i no nie wiedziałam nawet, że to będzie takie poważne zajęcie. Chciałam tak naprawdę nie zepsuć tej Astrid, więc chciałam, żeby były piękne ilustracje, piękne rysunki, dodatkowe właśnie książeczki, właśnie teatrzyk do zabawy. W Karlssonie są naklejki. Karlsson jest takim elfem, nie człowiekiem, takim trolem, kimś, kogo nie widzą dorośli, ale jego takim powiedzonkiem ulubionym jest grunt to spokój. Choć dzieją się różne, różne dziwne sytuacje, w których trudno o spokój, trudno ten spokój zachować. Karlsson zawsze ma, po prostu jest spokojny i wszystko potrafi zrobić. Oczywiście jak są konsekwencje, to gdzieś tam znika i ten biedny braciszek musi <laughs> zmagać się z psotami właśnie Karlssona. Świetna książka, znakomita, również polecam.
Czyli co, widzimy panią w nowej roli wydawcy, czy nawet szerzej animatora, tak?
Nie wiem, no raczej wydawcy chyba. Podjęliśmy ten trud, dlatego że te kilka lat temu audiobooki były takim niszowym produktem.
Niż.
Nikt specjalnie nie chciał się zająć wydawaniem audiobooków, twierdząc, że to jest niedochodowy biznes. To jest na pewno trudny biznes. Nie chciałam z tego słowa użyć, bo ja tak naprawdę zrobiłam to dlatego, bo jestem zafascynowana tą literaturą. Zawsze byłam. No i tak się stało, że to właśnie się urodziło, zdarzyło i udało nam się to wydać.
Ważne jest to, jakby też to podkreślałem, że ważne jest to, że właśnie pokazujemy tą książkę wielotorowo, że zachęcamy te dzieci do czytania. To, co dzisiaj wszyscy podkreślamy, nie czytają dzieci, prawda?
Tak.
I w ten sposób możemy je zachęcić, dodając im coś dodatkowego.
Znaczy, kiedyś była taka teoria, że po co wydawać audiobooki, trzeba namawiać dzieci do czytania. Dzieci, znaczy życie jest coraz szybsze, dzieci mniej czytają, rodzice nie mają czasu im czytać, a tak naprawdę to chodzi o to, żeby zarazić dziecko tą książką i jak od małego puszczamy tę książkę, to to dziecko samo będzie na pewno szybciej czytało. Miałam taką przygodę, znaczy ostatnio znajomi powiedzieli mi, że Puszczali tę Pipi akurat malutkiemu dziecku, które jeszcze nie mówiło. Puszczali tę książkę, bo sami chcieli ją posłuchać i okazało się, że zorientowali się, że to malutkie dziecko rozumie tę książkę, kiedy dziewczynka zaczęła zakładać jedną skarpetę, inną, drugą, inną. Mimo że dziewczynka w ogóle nie umiała mówić. Okazuje się, że dzieci więcej potrafią zrozumieć, niż nam się wydaje. Jeżeli więcej do nich mówimy, one szybciej też zaczynają mówić. Można mówić do nich, znaczy jeżeli używamy dużo bardziej złożonych zdań, powiększamy słownictwo dzieciom. I myślę, że gdzieś uczymy je, rozkochujemy je w książce.
Czyli czekamy na następne utwory.
Zapraszam teraz na Dzień Dziecka, Karlsson z dachu i specjalne wydanie Dzieci z Bullerbyn.
Dziękujemy.